Dzień dobry Państwu. Chyba na boisku będzie jakaś impreza za pół godziny. Serdecznie zapraszamy na plażę Żółtance na boisko. Sobota, dwunastego sierpnia. Będzie impreza. Zapraszamy już o piętnastej. Tu na boisku będzie impreza. Dzisiaj. Zapraszamy serdecznie. I zobaczcie też plażę Żółtance. Również plażę Żółtance, zobaczcie. Patrzcie, jak się dzieci bawią. Trochę ludzi jest, ale nie dużo. Jutro będzie więcej, bo to ma być trzydzieści stopni. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.